Hej, witajcie w pierwszym odcinku symulatora mechanika samochodowego i dzisiaj dokończymy sobie remont tej korwety. I dzisiaj zajmiemy się częścią mechaniczną. Dobra, wstawimy go sobie na podnośnik. Myślałem, żeby w tym odcinku wymontować wszystkie bebechy. I zobaczymy, ile nam to zajmie i może wymienimy sobie jeszcze te bebechy. Nie wiem, czy nie rozłożymy na, tego na nawet cztery może odcinki, tylko to może być nudne, więc nie wiem. Zobaczymy, dobra. Niepotrzebnie te koła ostatnio montowałem, skoro i tak musimy je zdjąć. Do zawieszenia, żeby mieć dojście. Dobra, żeby was nie zanudzać, zrobię cięcie, no i wracam po przerwie. Okej, już jestem. Zrobiłem sobie jeszcze w międzyczasie regulację dźwięków w grze, bo według mnie trochę było za głośno i mogłoby mnie być trochę, no mogłoby mnie trochę źle słychać. Dobra, zaczniemy sobie wtedy od zawieszenia. Okej. Mm. Mm, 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 mm. W ogóle miałem zamiar zrobić w tej serii, myślę, tak około dziesięciu odcinków. No bo tutaj też nie będzie co robić, jak... O, sorry wam ten. To też chyba nie będzie co robić, bo myślę, że jak non stop będziemy naprawiać auta i tylko ten, to może wam się to trochę zanudzić, więc... No raczej myślę, że nie będzie z tego jakaś duża seria. Myślę też w przyszłości, jak wyjdą nowe te symulatory, też ponagrywam sobie te nowsze. Nie mówię nawet, że tylko mechanika samochodowego, mogą być też inne symulatorki. I myślałem też o serii, żeby nagrać same gierki, takie, takie głupie gierki, nie wiem, nawet nie głupie, no, są jakieś takie łatwe, no bo ja to tam graczem nie jestem. Takie jakieś łatwe, fajne gierki, proste z neta. Też chyba nie było głupie. No, no, no i tyle. <laughs> Dobra, chyba zrobię cięcie też z tym, żeby was nie zanudzać. No, dobra. W ogóle jeśli ktoś by z was miał jakiś pomysł na jakąś fajną serię, taką ciekawą, fajną, przy której też można było sobie fajnie pogadać, możecie pisać w komentarzach. Ja to sobie przeczytam i pomyślę. Może jeśli będzie jakiś fajny pomysł, to coś nagram. Dobra, teraz w tym przy tylnym zawieszeniu.
No i tutaj rozmontowuję. Myślę, ja zawsze ogólnie jak remontuję auto, odrestaurowuję, to wszystkie bebechy wymieniam, części sprzedaję, mimo że niektóre są nawet w niezłym stanie, to i tak ja chcę mieć wszystko nowe, nie chcę się z tym bawić teraz jeszcze myśleć, jaką część zamontować, jaką nie, co kupić, co nie. Więc się tak ten, wszystko wymieniam całość, łatwiej. W sumie nie wiem, czy łatwiej, bo potem jeszcze muszę też części dużo kupować, a części też nie lubię kupować. To zapomniałem wam w ostatnim odcinku pokazać taką fajną funkcję. Znaczy no fajną. Tutaj, jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, w prawym górnym rogu macie punkty doświadczenia. U mnie to jest prawie już piętnaście tysięcy i za każdy tysiąc punktów doś-, doświadczenia, nie wiem, czy coś o tym mówiłem, czy nie, można sobie kupić ulepszenie. I tutaj tymi ptaszkami są zaznaczone ulepszenia, które już mam kupione. Obecnie mam, mam zero punktów. I również punkty możemy wydawać na ulepszanie, upiększenie warsztatu. Jak ktoś by was też... O, tutaj macie wszystkie opcje podane, mogę wszystko pokazać. Jak ktoś z was by miał jakieś sugestie, co bym mógł zmienić, bo ja tam się na wnętrzach nie znam, to może też napisać. Ja obecnie sobie mam ustawione takie tam różne byle co. Nie będę teraz chyba wszystkiego pokazywał, takie tam różnorakie ściany. Dobra, no tutaj wszystko takie. Ogólnie to, to, no te cztery pierwsze rzeczy opierają się, sorry, te cztery pierwsze rzeczy opierają się na ogólnie designach, wyglądach, a te cztery na dole to są kolory. I wam pokażę na przykładzie pasków podłogi, jakie są kolory, jakby ktoś coś chciał ten. No, no wszystkie kolory. Dobra, ja sobie ustawię białe, póki co. No i dobra. Mm. Jedziemy dalej z korwetą. W ogóle chciałbym jeszcze poruszyć jeden temat, bo jakiś czas temu yy, wstawiłem yy, filmik, że robię intro na zamówienie i obecnie jest to już nieaktualne. Niektórzy z was dalej piszą, że chcą intra i w ogóle. Czytajcie, choćby nawet, przecież mam to w tytule, przeczytajcie tytuł, no i będziecie wiedzieć, bo ja tam w niektórych, nie wiem czemu, w niektórych komentarzach ja się nad tym nie znam, a taki, taki, no się ten, tylko żeby wrzucić, nagrać i film na YouTube i tak dalej. Nie mogę na niektóre komentarze odpisać, że już nie robię takich intro, a nie chcę też potem, żeby było, że ja oszukuję, że ja tylko zabiorę za to suby, a intro nie robię, po prostu to już jest nieaktualne, no i no i tyle. No i w ogóle jeszcze w międzyczasie chciałbym wam podziękować, gdy nie nagrywałem.
Wybiło mi już czterdzieści... Ile? No czterdzieści dwie subskrypcje obecnie mam. I dwa i pół tysiąca wyświetleń. Dla mnie to jest naprawdę bardzo dużo w porównaniu do tego, jak zaczynałem, jak miałem po te siedem subów. Pamiętam ten okres, jak miałem siedem subów i nagrywałem te filmy z Minecrafta z lagami. Chociaż teraz w ostatnich filmach też nie mówię, że nie było lagów, ale nie aż takie. No, no i po prostu, no, dziękuję wam za już tyle subów. Dla mnie to jest naprawdę dużo. Mam nadzieję, że będzie ich jeszcze więcej was będzie. Jeszcze więcej osób będzie oglądać te filmy. No, no i po prostu, no, dzięki wam. Okej, wziąłem się już za silnik i rozmontowujemy dalej. Hmm, ciekaw jestem, ile ten film będzie tak trwał. Bo też obecnie montuję filmy na YouTube z tej serii. Tam, nie ukrywam, w Camtasia mam tam małe wirusy, bo słabego mam dosyć laptopa. I on mało wytrzyma. No i na YouTube na razie obrabiam, a na YouTube filmy przesyłają się tak długo. Choćby taki dwuminutowy, to piętnaście minut jeden film się chyba przesyła. Kurde, że masakra, no to jest... Więc też czasem będę robił więcej cięć, też po to, żeby film się szybciej przesłał. Im krótszy film to... W ogóle właśnie, tu jest jeden gaźnik. No właśnie, jeden gaźnik. A ja chciałem zobaczyć, żeby mi tu weszły dwa gaźniki. Czy bo aż tak się jeszcze na tych silnikach nie znam. Jestem ciekaw, czy mi to wejdzie. Dobra. E, silnik. Mm, ja tableta włączyłem, czy co? No dobra, nieważne. Dobra. E, dobra. Filtr. Pokrywa jeszcze. Do kupienia. O. Obudowa. O, nie, to nie to. Czy to jest? Nie, no jeden gaźnik. Ja potrzebuję dwa gaźniki. Kurde, w ogóle zauważyłem, obejrzałem następny odcinek. Znaczy, no nie, tylko tak kawałek. Żeby zobaczyć, jak mi to tam wyszło. Głos i tak dalej. I non stop gadałem pod nosem. Non stop, kurde, cały film. I teraz się już postaram nie gadać pod nosem. Kurde, może być tylko jeden gaźnik. Fuck. Czekaj, a jeszcze może to muszę zmienić. A, czy tego nie ma? Nie, to na pewno chyba nie przeszkadza. Dobra. Dobra, rozmontowujemy dalej. Hmm.
Gdyby ktoś się mnie zapytał pod ostatnim filmem z tej gierki, czy ja miałem mutację głosu, czy... We... Znaczy, myślę, że chodzi o głos, bo tam napisał, czy miałeś mutację. Czy według was mój głos się w ogóle zmienił od pierwszego filmu, który wrzuciłem z głosem, bo według mnie on dalej brzmi tak samo. Niezbyt. I tylko się już nie mogę doczekać tej mutacji, żeby mój głos na nagraniach lepiej brzmiał. <sighs> Dobra. W ogóle ostatnio się też cieszyłem, bo wbiłem sobie pod film. Co to był? Piosenki do nagrywania, czy coś tam, których ja używam w ogóle, które można użyć tam do nagrywania. Wpuściłem film i ostatnio weszłem sobie i zauważyłem, że mm, dobił już prawie trzysta wyświetleń i też się z tego powodu ucieszyłem. Ile mu zostało? Dwa, trzy wyświetlenia chyba. Do tylu. No, no i fajnie. Kurde, Bodzio mi pisze, czekajcie. Okej, już jestem. W sumie dla was <laughs> nie było żadne cięcie. No co on, kurde, znowu pisze, czekajcie. Dobra, w ogóle pozdrowienia dla Bodzia, już jest chyba git. W ogóle jakby go ktoś nie znał, ale raczej tutaj na moim kanale wszyscy znają, to link macie w opisie do jego kanału, polecam. Fajnie nagrywa. O, lepiej ode mnie, ma tam chyba już ze sto dwadzieścia widzów, no. I pozdrowionka. Dobra. Ja chyba zrobię cięcie, bo to gówno jak rozmontowuję, to tylko... No, nudne. Okej, jeszcze tutaj te małe gówno montuję dalej. Dopiero skończyłem montować pierwszą stronę, jeszcze drugą, bo to naprawdę z tym to jest robota. Taka żmudna, głupia. A w ogóle yy, napiszcie mi, czy mam w ogóle wstawiać jakieś muzyki w tle, czy ta, którą daje gra, wam wystarczy, bo jak chcecie, no to piszcie, to, to coś tam będę wstawiał, nie wiem. Albo te, które miałem w tych topkach do nagrywania na moim kanale, albo mogę wstawiać jakieś zwykłe, które wy zaproponujecie, albo ja mogę po prostu zwykłe takie. Ty na topie, kurde. Na topie, no. No. Ech. Dobra, jeszcze ma gówiena. Hmm. Jeszcze bym chciał mieć jakieś... Obecnie razem z tą prowadzić jeszcze w tych samych okresach jakieś dwie serie. Więc mówię, jakbyście mieli pomysł, naprawdę piszcie, się nie wahajcie, bo jakieś dwie serie bym jeszcze chętnie nagrał jednocześnie. Póki <laughs> mam te chęci takie fajne, że Co dzień chcę nagrywać. Dobra. Mm, co teraz? Aha, jeszcze to. Popychacz. O Jezu. A, Jezu, ja jestem w ogóle już znowu padaczka. <laughs> Znowu nagrywam. Najbardziej mi nachodzi, no, wieczorami nagrywać. To wtedy jakoś tak najbardziej mi nachodzi chęć. No i wtedy nagrywam. Się powtarzam. Dobra, kolejne cięcie. Okej, trochę ten film już trwa, tak myślę, ale no mamy już prawie wszystko rozmontowane. Jeszcze nam zostanie skrzynia i blok. No i mamy, więc myślę, że dzisiaj tylko rozmontujemy. Jeszcze wam pokażę tam dwie rzeczy. Właśnie, cięcie. I muszę wam coś... Okej, chciałbym wam właśnie teraz pokazać... No, znajdujemy się w garażu. No. I ja właśnie kupiłem y, ten symulator z dodatkiem do malucha. I ogólnie tutaj żadne auto w tej grze nie jest, no, zrobione z oryginałem, tak jak wygląda w realu. I właśnie dodatek z maluchem to jest chyba jedyne auto. No, jedyne auto, które wygląda identyko jak w oryginale. No i właśnie fajnie, że jest tutaj ten maluch. I ogólnie przy okazji tu są jeszcze pozostałe auta właśnie, które odremontowałem wizualnie. Niektóre są na etapie właśnie, że nie mają silnika i tak dalej. A ten tutaj, ten, właśnie ten jest na etapie, że nie ma silnika i tak dalej. A ten, mm, ten tutaj ma chyba wymieniony cały silnik. No dobrze mówię? No chyba cały. Skrzynię biegów chyba też. I zostało jeszcze do wymiany zawieszenie. O, wydech też ma jeszcze wymieniony. I ten właśnie maluch obok, czekajcie, o ten, nawiązuje do malucha takie, jak mia-, co moi rodzice mieli właśnie w przedlaty i pomyślałem sobie, że jeśli mam tutaj dojście, dostęp do takiego malucha, to sobie zrobię. No i wygląda podobnie jak w oryginale ogólnie. Kiedyś miałem. Nawiązuję. I tu jeszcze jedno auto. To też może sobie kiedyś na jakiś odcinek wyremontujemy. Ogólnie nie, nie, nie umiem tutaj porównać, jakie to może być auto w realu. Tego akurat nie porównam. No, ale ogólnie tak wam chciałem zaprezentować ten garaż. No. No dobra, to już wracam do roboty. To zaraz się widzimy. Znaczy, no, wy, dla was to jest sekunda, a dla mnie, no dobra. <laughs> Dobra, nie, nieważne. Okej, już jestem. Znaczy, dobra, nieważne, przed chwilą właśnie przed cięciem o tym gadałem. Dobra, to dokończymy już ten silnik. Nie wiem, zrobię może jeszcze jedno cięcie, żeby ten film też nie był za długi, żeby się szybciej wrzucało na tubach. Dobra, no. Akurat pompę wspomagania to ma w bardzo dobrym stanie. Ile to ma? osiemdziesiąt procent?
Okej, akumulator pewnie też w dobrym stanie, nie wiem. Dobra. Zastanawiam się, czy jest tutaj wśród was ktoś, kto lubi motoryzację. Jak tak, to niech śmiało pisze. Chętnie ten. Może nagrywa też sobie oblukam jako kanał. No, dobra. To... Nie, jeszcze cięcia w sumie nie będę robił. Dobra, sobie chwilę się pomęczycie, popatrzycie. Najwyżej sobie przewiniecie. No kurde, aha. Dobra, nieważne. <laughs> To już i tak nie było dawno tego. No, odbiło mi się. Dobra. I po co takie rzeczy na nagraniu gadam? Tego już nie wytnę. Dobra, skrzynię rozmontujemy i... Dobra, właściwie to już teraz zrobię wam cięcie. Dobra. No, no to cięcie. Bo chciałem jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy, która zdarzyła się pół roku temu i ja właśnie wtedy nie nagrywałem. Pół roku temu. Który dzisiaj mamy? Dzisiaj mamy... Ja to nagrywam, który ósmy. Czekajcie, na telefonie sprawdzę, który dzisiaj jest. Ja ósmy. I... No, niecałe pół roku temu, bez dwóch dni. Pół roku potem, nie. Pół roku temu yy, miałem już jeden rok na tubach. No i nie nagrałem żadnego specjalu, mimo że chciałem, ale no nie nagrywałem w tamtym okresie, więc nic nie było. Na dwa lata pewnie coś będzie, chyba że znowu mi coś nie wyjdzie. No, mało co się zobaczy. No. No i tak chciałem to poruszyć, bo... Dobra. Ej, myśmy już całą rozebrali? Całą. Jezu, rozebrali, bez skojarzeń. Będę teraz bodziem bez skojarzeń. Dobra. O, możemy sobie naprawić. Właśnie, e, no, teraz muszę wam to powiedzieć. Tu jest taka opcja, że możemy naprawiać części i akurat widzicie, szansa na naprawienie sześćdziesiąt procent, bo tam się zwiększa właśnie z tymi... O, właśnie! Ja już mam to, co sobie teraz weźmiemy. Właśnie, hmm, większy poziom, na, większa szansa na naprawę. Ja bym sobie wziął tester kompresji, ale nie, to chyba będzie mi bardziej przydatne, jak teraz naprawiamy. Tak, dobra. Dobra. No i teraz wam pokażę tą fajną opcję. Możemy tutaj sobie naprawiać różne części. I dzięki temu powiedzmy, bo ja ogólnie to wszystko sprzedaję. Możemy albo po prostu nie kupować, nie musimy kupować nowych części, jak nam się je uda naprawić. Albo po prostu możemy je też drożej, drożej sprzedawać po prostu po tym, jakie im wyższy stan, tym drożej chodzą. Dobra, zaraz zobaczcie, czym. O, stan w pogorszeniu. Aha, escape.
O, dwadzieścia pięć procent udało się naprawić. sześćdziesiąt procent za pierwszym razem? O, jeszcze tak mi tylko stówka brakuje, żeby robić za pierwszym razem. pięćdziesiąt jeden i bum! No właśnie. Bum. Bum. Znowu Bodzio, czekajcie. Tak, to znowu Bodzio. O, blok jest sześćdziesiąt trzy procent, za to możemy dużo hajsu dostać. Okej. osiemdziesiąt osiem procent. dziewięćdziesiąt trzy procent. Ja, stuwa! Ale to w sumie to już jest trzydzieści parę procent, więc... A te wszystkie części do końca przejedziemy. Ej, on mi coś napisał, czy nie? Kurde. To on, czy ktoś inny? Teraz nie wiem. Czekajcie, dobra, co ja tam będę gadał. Dobra, nieważne. To jednak nie był on. Ale tak mi się wydawało. Dobra, to już to chyba będę sprzedawał. I... O, stuwa, dobra. I teraz sobie weźmiemy i... I leci... Nie, ja nie chcę kół sprzedawać. Bum, bum, bum. U, słuchać mnie? O, dobra, nieważne. Ej, dobijemy tak do dwudziestu tysięcy? Zobaczymy. I o, tu będzie blok silnika jeszcze w sprzedaży, nawet dwadzieścia jeden może się dobije. No kurde, no. Co chwilę mi tutaj ktoś pisze. A musiałem coś pamiętać, żeby Face'a wyłączyć. A właśnie, a propos Facebooka, bo mam, y, no, mam fan, fanpage'a, nie wiem, czy ktoś z was wie, pewnie, może ktoś tam wie. Ja go już mam od dawna, tylko że właśnie nigdy na nim na filmie nie mówiłem. Nie wiem, czy pewnie nie wszyscy zaglądają do opisu, a ja zawsze linki w opisie da, da, daję. Więc teraz wam mówię, na fejsie to, jak to było, Davinci lub Davinci sześć. No taki czarny napis na, szary, na takim szarym tle, taka ikonka. No na pewno tam Davinci sześć czy tam Davinci, tak jak mój nick tam. No tam, no traficie. Rzadko tam jestem aktywny. Znaczy aktywny jestem non stop, rzadko daję posty.
Tu, bo ja tutaj, no nie wiem, tam, najczęściej tam daję post, jak właśnie nowy film wrzucę. Czy tam jest jakaś okazja, nie wiem, święta, czy coś tutaj też dam. Jo, już mam dwadzieścia jeden tysięcy bloku, chyba jeszcze nie sprzedałem. O, ale leci. No dobra, zrobię cięcie może. <laughs> Okej, patrzajcie ile hajsu ludzie tutaj. O, proszę. No. Ale i tak pewnie ile na, całe, na to wszystko, co zdemontowałem, to ile nam zostanie? Tak około dziesięć tysięcy, my to wszystko wydamy, może nawet więcej. Więc się też tak nie ma co cieszyć. No, ale warto, nie? No, przyznajcie, no. No dobra, ja jeszcze chyba wszystko zdemontowałem. Dobra, i to by chyba było już na tyle w tym odcinku. Ile to samo, wy macie krótsze, ale ja to już nagrywam chyba, nie wiem, pół godziny, jak nie więcej. Dobra, to to na tyle w tym odcinku. Możecie zostawić lajka pod spodem, możecie dać też suba, jak wam się spodobał kanał. No i no, to cześć, do następnego odcinka.